Witajcie, witajcie, witajcie. Herbata jogowa. Jestem trochę dzisiaj spóźniona, mam nadzieję, że mnie słyszycie. Jestem spóźniona, ale teraz opowiem wszystko, co się dzieje. Coś mi się tu zawiesiło. Anuluj. Dobra. Słuchajcie, jestem prosto z biegu, bo odebrałam dzisiaj klucze do mojego studia jogi w Kopenhadze, fizycznego miejsca, także nie tylko wirtualnie, ale będzie też fizycznie, ale pozwólcie, że jeszcze włączę Instagram. I dlatego nie mogłam dzisiaj niestety zrobić herbaty jogowej na żywo o godzinie 11. A teraz włączę jeszcze tutaj Instagram. Także witam też na Instagramie wszystkie osoby. Słuchajcie, jestem bezpośrednio, tak jeszcze raz powtórzę, bo nie powiedziałam na Instagramie, bezpośrednio dosłownie z biegu. Zobaczcie, jeszcze mam włosy, bo nas deszcz pada, więc przyjechałam rowerem z mojego studia, jest niedaleko mojego domu, także spokojnie dojadę tam rowerem. Dzisiaj odebrałam klucze, więc z Wami <laughs> się chwalę tym i dzielę się z tym, mogłabym powiedzieć, dzielę się z tym, bo jest mi bardzo, jestem szczęśliwa, że dzisiaj właśnie wszystko się rozpoczęło. Jeżeli chcecie, jesteście ciekawi, to zapraszam na Instagramie, na story, Instagram story. Włożyłam chwilę takie przejście, ale oczywiście studio jeszcze jest w ogóle nieurządzone, dopiero odebrałyśmy klucze razem z moją wspólniczką, z moją przyjaciółką jogową i będziemy dalej urządzać jutro. Także na pewno Wam zdam relację, także obserwujcie na Instagramie, na story. No ale mimo wszystko postarałam się jak najszybciej wrócić, żeby być z Wami chociaż na chwilkę. Dzisiaj o godzinie na 14 jest godzina w tym momencie. Chyba że oglądasz sobie powtórkę, to oczywiście odbyło się wszystko na żywo o godzinie 14. Nie wiem w ogóle, wiecie co, ja coś mówię, bo w ogóle bez sensu mówię, ale jestem <laughs> tak zamieszana dzisiaj, ale chyba mi wybaczycie. Piję kambodżę, czyli też herbata, z herbaty jest zrobiona. I jest 10 pytań, na które teraz odpowiem. Ale jeszcze zanim odpowiem na pytania, muszę kilka rzeczy opowiedzieć. Więc jedna rzecz jest taka, że dzisiejsze spotkanie jest przesunięte, czy było przesunięte, ale będą też przesunięte następne dwa spotkania. W przyszłą środę i w następną, dlatego że ja wyjeżdżam na coroczne spotkanie z moim nauczycielem jogi kundalini do Portugalii tym razem. Także ja wylatuję w przyszłą środę i wracam w środę, akurat w te dni, kiedy mamy herbatę, ale nasze spotkania nie będą odwołane, także ja je przesunę i dam Wam znać kiedy. Myślę, że, znaczy myślę, na pewno już postanowiłam, że zrobię w przyszłym tygodniu spotkanie w moje urodziny we wtorek, bo we wtorek mam urodziny, także to chyba jest najfajniejsza rzecz, żeby zrobić z Wami spotkanie w moje urodziny. Będę świętowała przez moment, także na pewno herbata jogowa będzie we wtorek, 4 lutego, natomiast następna herbata jogowa będzie w czwartek, czyli jak zwrócę, to będzie chyba, z tego co pamiętam, 13 luty, 13 lutego. Także dwie zmiany tylko na te następne 2 tygodnie. Ale na pewno Wam dam jeszcze znać, dam Wam znać na Facebooku wiadomości.
Dobrze, zabieram się do pytań. Dziękuję za pytania. Były niektóre pytania o warsztaty. Dziewczyny, pytacie o różne rzeczy z warsztatów. Prosperity, dobrobyt na 2020. Przypominam Wam, że jest grupa nasza prywatna, gdzie możecie zapytać o wszystko i wczoraj odpowiedziałam na żywo na pytania, na żywo, online, na Wasze pytania, także możecie sobie zobaczyć, jest miejsce do zadawania pytań i postaram się raz w tygodniu wejść tam i odpowiedzieć Wam na wszystkie pytania z warsztatów, dlatego że tutaj jest wiele osób, które nie są na warsztatach i po prostu nie będą wiedziały, o czym ja tutaj w ogóle mówię, także zapraszam Was tam do grupy, naszej grupy zamkniętej warsztaty. Natomiast pytania tu sobie wybrałam, znaczy nie wybrałam, wszystkie są pytania jak zwykle, ale oprócz tych z warsztatów. Więc pierwsze pytanie takie jest. Proszę o zebranie w pigułkę i na przykład nagranie filmików z medytacją i mantrami na każdą czakrę, na ich oczyszczenie i pobudzenie. Więc tutaj ja już odpowiedziałam na to pytanie. Zapraszam na mój bezpłatny kurs 7 dni w kolorach czakr, czy w kolorach czakr, która jest na mojej stronie. Moja strona internetowa to jest aga.yoga. Yoga przez Y, taka jest moja strona i zapraszam Was tam, możecie się zapisać na ten bezpłatny kurs. Natomiast jeżeli chcesz coś więcej o czakrach, to w kwietniu startuje kurs Podróż po czakrach, który trwa 8 tygodni, tyle ile jest czakr, bo mamy 8 czakr według jogi kundalini i którym pracujemy intensywnie z każdą czakrą i później ta podróż trwa przez cały rok tak naprawdę, ale o tym powiem Wam kiedy indziej więcej, jak będziemy się zbliżać do tego kursu. W każdym razie możesz już teraz zapisać się na listę zainteresowanych tym kursem, aby otrzymać pierwsze informacje. Tam jest i kryja, nawet kilka rzeczy, jest medytacja, jest mantra, jest wszystko, wiele więcej, nasze spotkania na żywo i tak dalej, i tak dalej. Drugie pytanie, Aga, czy byłaby możliwość, żebyś dopisała czasy ćwiczeń do filmu na YouTube w ekspresowej kryi na wszystkie czakry? Byłabym bardzo wdzięczna. Już to zrobiłam, właśnie dopisałam w tamtym tygodniu, także kto praktykuje tą kryję na YouTubie, to zapraszam Was, bo tam właśnie są już dopisane i tam jest napisany czas, nie taki jak ja pokazuję na filmie, dlatego że często na tych filmach na YouTubie robię takie mniejsze, krótszą wersję, czyli skracam pozycję proporcjonalnie dla wszystkich osób początkujących też, ale jest opisane, czyli jeżeli ktoś z Was chce zrobić dłużej, to jest opisane od minimalnej do maksymalnej, ile możecie wykonywać minut każdą pozycję. Następne pytanie.
Aga, nie mam już dostępu do nagrania webinaru i czy ty też chcesz... webinaru o aniołach. Robiłam z Tobą 2 razy i czułam się podczas tej medytacji, podczas webinaru cudownie. Nawet nie potrafię opisać, jaki to był stan, ale pojawiły się też łzy szczęścia. Czy można kupić dostęp do tego webinaru? Tak, słuchajcie, wszystkie moje webinary znajdują się w sklepie moim. Znowuż na mojej stronie aga.yoga przez Y jest miejsce, gdzie jest sklep, sobie klikasz tam i tam się znajdują webinary, wszystkie, które już się wydarzyły. Natomiast wszystkie następne webinary, pamiętajcie, że na każdy webinar, a dla osób niewtajemniczonych webinar to jest taki warsztat, ale bardziej taki, jakby można powiedzieć, spotkanie, tak jak tutaj odpowiadam tylko na dany temat i dokładnie, można powiedzieć, głębiej wchodzę w jakiś temat. Czasami na takim webinarze mamy też jakąś praktykę, króciutką medytację i zazwyczaj webinar odbywa się raz w miesiącu, takie jest moje założenie, niedługo będzie nowy webinar w lutym i wtedy jest on bezpłatny, jeżeli się na niego zapiszecie i macie powtórkę przez ileś tam czasu, natomiast później już ten webinar jest w sklepie, także później musicie zapisać się, znaczy nie zapisać, zakupić go w sklepie. Ok, następne pytanie. Mówimy, w nawiasie w przenośni, <laughs> że powinniśmy być częścią, przepraszam, źle czytam, że powinniśmy być czyści, praktykując jogę, medytację. Chciałabym zapytać się, jak to ma do niektórych chorób i leków, które bierzemy. Już wyjaśniam, o co chodzi. Cierpię na nadciśnienie i każdego dnia muszę je obniżać lekami. Jednak w mojej głowie wciąż powraca myśl, że w ten sposób blokuję mój własny, prawdziwy, naturalny przepływ energii, że na siłę uspokajam i blokuję mój organizm. Chciałabym poznać Twój punkt widzenia. Okej, to jest bardzo fajne pytanie. Cieszę się, dziękuję za to pytanie. I już podpowiadam i oczywiście, tak jak tu jest już wspomniane, to jest mój punkt widzenia, także to nie jest coś, co ja teraz tutaj dzielę się z Wami, jak do tego podchodzi joga kundalini, ale podejrzewam, że podobnie, <laughs> tak jak ja myślę. Słuchajcie, próbujemy oczywiście pracować na ile możemy naturalnie, czyli najpierw słuchamy naszego organizmu, na przykład wszystkie choroby mają tak naprawdę, w to wierzymy, praktykując jogę i właśnie w jodze kundalini oczywiście również, że każda nasza choroba ma jakieś swoje zagłębienie wewnętrzne, tak? Czyli chorując na, nie wiem, astmę, na co jeszcze mogę powiedzieć, na różne jakieś choroby, nie wiem, zatoki na przykład, choroby serca, choroby krążenia krwi, tutaj jest akurat nadciśnienie, to każda nasza choroba, czy na przykład choroby żołądka, wydalanie i tak dalej, one mają swoje początek gdzieś w naszych tak naprawdę emocjach. To o tym mówi joga między innymi, że wszystkie te rzeczy dzieją się z czegoś. Nawet czasami nam się wydaje, ale to niemożliwe, to tylko katar, bo tylko jest katar, nie, bo to tylko gardło. Na przykład ktoś mówi, gardło mnie boli, ja mówię, no to coś tutaj pewnie czakra gardła. Nie, nie, bo się przeziębiłam, bo właśnie wczoraj byłam na zimnym, to dlatego. Nam się czasami wydaje, że te choroby są, bo się gdzieś tam przeziębiliśmy, tak, ale też to jest moment, kiedy byłaś w tym momencie, twoje ciało nie potrafiło, nie była prana, nie przepływała prana i też to szybko złapaliśmy, także to nie tak za każdym razem, kiedy jest, słuchajcie, zimno albo nie wiem, deszcz pada, to się przeziębiamy, tylko właśnie w tym momencie, kiedy jesteśmy, mamy do tego predyspozycję. No i teraz to jest takie źródło i próbujemy pracować z naszymi chorobami właśnie od wewnątrz, stąd też praktyka, na przykład z czakrami. Pracujemy, znajdujemy swoje nasze jakby słabe punkty i miejsca, które są jakby, chcemy z nimi pracować. No i wtedy warto sobie tak na to popatrzeć. Ale też są, słuchajcie, takie sytuacje, choroby, które jest konieczna pomoc lekarska, więc ja tutaj nie mówię Wam, że wszystko, co jest medyczne albo jakieś właśnie farmaceutyczne jest niewskazane. Absolutnie, ja nie jestem, ja wcale tak nie uważam. Ja uważam, że powinniśmy próbować jak najwięcej naturalnie się leczyć albo pomagać temu leczeniu właśnie w sposób naturalny, ale czasem nie da się obejść bez lekarstw. Więc o tym, teraz nie pamiętam, jak to się nazywa, ale ostatnio miałam spotkanie z naszą specjalistką od Ayurvedy i mówiła, że to jest taka najnowsza medycyna, która teraz u nas się rozwija i która będzie na pewno popularna, już teraz nie pamiętam, jak ona się nazywa, ta medycyna, może ktoś mi podpowie w komentarzu, że właśnie to będzie połączenie, to jest połączenie tych wszystkich Ayurvedy, połączenie takiej tradycjonalnej medycyny z najnowszymi jakimiś osiągnięciami, czyli lekarze medycyny takiej już można powiedzieć zachodu też sięgają po te metody tradycyjne, ale też cieszymy się z tego, że są jakieś środki, które nie było kiedyś i które ratują nadal życie. Czyli jeżeli musisz brać lekarstwa na nadciśnienie, oczywiście wspomagaj się praktyką, pomyśl sobie, skąd może ta choroba się wzięła, skąd się wzięło to nadciśnienie, ale no, trudno byłoby, prawdopodobnie tak podejrzewam, odstawić kompletnie Twoje lekarstwa, bo to mogłoby Ci zagrozić, tak? Czyli nie miej wyrzutów sumienia. Jedną jaką rzecz, bo mi tutaj na to zwracam uwagę, najgorsza rzecz, która tutaj się dzieje u Ciebie, to jest to, że masz wyrzuty sumienia w związku z tym, że bierzesz te lekarstwa. Nie miej wyrzutów sumienia, bo wszechświat chciał, abyśmy też znaleźli różne środki i medycynę już taką żeby nas ratowała nam życie, która nie ratowała kiedyś wcześniej, więc skądś to się wzięło. Ale natomiast są różne takie małostkowe rzeczy, nie wiem, jakieś przeziębienia, jakieś coś, które my tutaj mamy po prostu cały wachlarz lekarstw i to są właśnie rzeczy, które powinniśmy unikać, bo takie rzeczy, które można wyleczyć naturalnie, czosnkiem, kurkumą, imbirem i tak dalej, i tak dalej, wtedy staramy się pracować to w taki sposób. Mam nadzieję, że wyjaśniłam i wy rozumiecie, jakie jest moje zdanie na ten temat. Czy praktykując jogę kundalini można jeść mięso, czy trzeba przejść na wegetarianizm? Nie jem dużo mięsa, ale ze względów zdrowotnych nie powinnam całkowicie z niego zrezygnować. Czy jedząc mięso może być problem z otwieraniem czakr? Nie, absolutnie nie. Nie ma takiego wymogu, nie ma z tego, tak jak ja pojmuję jogę, nie ma też wymogu, żeby każdy, kto praktykuje jogę, nie jadł mięsa. To jest Twoja decyzja. Jest takie wskazanie, jest taka sugestia. Dlaczego? Dlatego, że kiedy nie jemy mięsa, to nam jest łatwiej utrzymać nasze ciało fizyczne, nasze ciało energetyczne również w takim satwicznym stanie, w takim stanie czystości. No i tutaj na ten temat kiedyś jest, na którymś z moich filmów na YouTubie mówiłam o tym właśnie, o diecie jogina, tam sobie możecie posłuchać więcej tych rzeczy, o tej właśnie, na czym to polega to satwiczne jedzenie. Więc nie, ale jest wskazanie, ale też jeżeli zdrowotnie, tutaj jest napisane, że ze względów zdrowotnych musisz jeść mięso, to znowuż musimy wyważyć, co jest dla nas ważniejsze. Ja też mam nauczycieli jogi kundalini, którzy jedzą mięso, dlatego właśnie, że jest to dla nich wskazane, bo akurat coś takiego się dzieje. I teraz tutaj nie będę wchodziła w szczegóły, bo ktoś może mnie tutaj zaraz zaatakować, jak to jest możliwe, że w ogóle wskazane, ale tak, też takie są, na przykład choroby mózgu i tak dalej. I teraz jedną rzecz, którą ja bym na co zwróciła uwagę, że jeżeli jecie mięso, na przykład mój syn je mięso, mój partner je nadal mięso, chociaż bardzo mało, ale jedzą i jego córka również, tylko ja nie jem mięsa i nikogo do tego nie zmuszam przede wszystkim, to jest moja decyzja i ich decyzja, kiedy będą chcieli, chociaż mówię, dzięki temu, że ja nie jem mięsa, no to jest tego jakby mało i oni sobie sami przygotowują, jak muszą przygotować, chcą. W każdym razie na co bardzo zwracam uwagę, aby wszystkie rzeczy nie roślinne i tak samo roślinne, w ogóle całe pożywienie, które spożywamy, aby pochodziło z takich i z miejsc, gdzie te zwierzątka były dobrze traktowane, czy jajka były kury na zewnątrz i tak dalej, gdzie tak samo rośliny, bo my często mówimy o tym, mówimy właśnie o zwierzętach, ale ja uważam, że tak samo powinniśmy traktować rośliny i owoce i też nie powinniśmy ich źle traktować, czyli obsypywanie jakimiś nawozami i jakimiś konserwantami i tak dalej, to jest też przemoc, <laughs> nie na zwierzętach, tylko na roślinach, na owocach i na nas samych, bo potem my to spożywamy. Więc na to zwracam uwagę i moim zdaniem takie jogiczne podejście jest, jeżeli nadal jesz mięso albo chcesz jeść mięso, albo musisz, to staraj się, aby pochodziło to z takich miejsc, gdzie wiesz, że w humanitarny sposób traktowano zwierzęta, tak? Więc taka jest moja sugestia i takie mi się wydaje jogiczne podejście. Natomiast jeszcze na co zwrócę uwagę, że w jodze kundalini nie stosuje się weganizmu stricte, czyli jest tutaj zalecane na przykład produkty mleczne, jajka i mleko samo w sobie. Nie jest powiedziane, że nie można nie jeść, czyli nie można być weganinem, można być oczywiście, ale jest w wielu dietach, które poznacie, które też Yogi Bhajan nam przekazywał, są też produkty mleczne. Cześć Agnieszko, <laughs> chciałabym zapytać o turban. Czy można kupić gdzieś gotowe w sensie wkładane jak czapka? Czy używa się długiego materiału i samemu układa turban? Czy wersja takiej szerokiej opaski, w której część włosów jest widoczna, też jest ok? Pozdrawiam. Nie, ja pozdrawiam. <laughs> Więc tak, są takie turbany, gdzie możecie kupić już gotowe. Jedna ze stron, która sprzedaje takie rzeczy, z tego co pamiętam, bo ja nigdy nie kupowałam takich rzeczy, ale jest chyba satnam.eu, czyli Europa, satnam.eu. Jest też na stronie, z tego co pamiętam, spiritvoyage.com i pewnie jest więcej takich różnych miejsc. Może wpiszcie sobie w Google'ach właśnie turban czy coś takiego. Ja nie używam akurat takich, chociaż może kiedyś, jak gdzieś coś fajnego znajdę. Ja lubię zawiązywać sobie zwykłą chustką, czyli u mnie, mogę Wam pokazać, bo mam gdzieś na wierzchu chyba, tak, to jest moja ulubiona, to jest po prostu zwykły materiał, znaczy to nie jest zwykły, bo jest bardzo mięciutki, jest naturalny, to jest bawełna, jest tak. I ja po prostu, to jest długa, dość długi, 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 długi szal, można powiedzieć, i ja sobie tym, jak kiedy mam ochotę, zawiązuję moją głowę, ok? Teraz nie będę Wam zawiązywała, ale na pewno widzieliście na niektórych <laughs> filmach, jak ja to robię, bo też pokazywałam Wam, jak to robię. Nie jest to żadna jakaś filozofia. Jeżeli chodzi o takie opaski, dlaczego my robimy, dlaczego zakładamy ten turban? Zakładamy, żeby okryć to miejsce, siódmą czakrę, czyli jeżeli masz opaskę, ja czasami też tak zakładam, że zostawiam sobie ten czubek, ale zazwyczaj postarajcie się zakryć to miejsce, gdzie jest siódma czakra. I dla osób, które teraz się dziwią, nie jest to konieczne, czyli to nie jest tak, że tylko, że możesz praktykować jogę kundalini w turbanie. Jest to znowuż sugestia, lepiej nam się praktykuje, lepiej chronimy naszą siódmą czakrę, ale sama też nie stosuję tego stricte. Także też są dni i mam praktyki i kiedy uczę, kiedy nie mam turbanu, po prostu czuję, kiedy mam na to ochotę albo kiedy nie mam.
I następne pytanie. Witaj Aga. Poleciłam mojej mamie kryję na wyrównanie czakr z Twojego kanału YouTube. Muszę dodać, że moja mama jest bardzo mocno, mocno energetyczną osobą, a więc po ćwiczeniach dostaje takiej energii, że nawet spać nie może. Co z tym zrobić? Spotkałaś się z tym? Mama mówi, że chyba oddech ognia jej nie służy. Więc przede wszystkim, tak, spotkałam się z tym. Przede wszystkim poleć mamie, aby wykonywała praktykę rano. Drugą rzecz, aby wykonywała porządną relaksację po tej praktyce i też takie uziemienie. Chodziła na spacer, bo tutaj może być bardzo w górze. Jeżeli ona czuje, że jej oddech ognia nie odpowiada, to niech sobie wymieni ten oddech ognia na głębokie wdechy i wydechy. Czasami też to może nas bardzo energetyzować, bo oddech ognia będzie wpływał na trzecią czakrę, dawał nam dużo tego ognia w środku i próbować. Lub niech mama sobie znajdzie inną praktykę, taką bardziej wyciszającą. Też są na moim kanale takie bardziej właśnie wyciszające praktyki, bo może akurat ta na praktykę czakr jest dla niej za mocna, ale no nie wydaje mi się, nigdy nie popłynie to jakoś źle, ale niech wypróbuje i szczególnie niech nie robi praktyki wieczorem i relaksacja później. Albo praktyka z czakrami i jakaś relaksująca, wyciszająca medytacja na koniec. Także powodzenia dla mamy. <laughs> Ćwiczę często, gdy synek śpi. Zdarza się, że budzi się i muszę przerwać ćwiczenia. Czy po takiej kilkuminutowej przerwie mogę wrócić do ćwiczeń, czy zaczynać od nowa? Przede wszystkim, to już tutaj mówię Wam od razu, że wszystkie mamy, które praktykują jogę, które mają małe dzieci i też starsze, pamiętajcie, że Wy już same w sobie macie kryję i jogę, będąc matkami. Taka jest prawda. Yogi Bhajan o tym mówił, że naszą kryją jest właśnie <laughs> wychowywanie dzieci. To już jest jedna nasza praktyka i jest to praktyka życia. W każdym razie moim zdaniem, i jestem pewna, że potwierdzą to też inni nauczyciele jogi, kundalini na pewno, że jeżeli praktykujesz i przerwie twoje dziecko, to kontynuujesz i ja często też tak mi się zdarzało i zdarza mi się, chociaż mój syn ma teraz 13 lat, chociaż i on naprawdę, jeżeli przerywa mi, to dlatego, że coś jest ważnego, bo wie o tym, że bez sensu mi nie przerywa jakieś tam, żeby jakieś coś, więc wtedy wiem, że to jest coś ważnego. Może czasami się wydawać dla niego ważnym, a jest mniej, ale dla niego jest to ważne. I w tym momencie wybieram oczywiście mojego syna, więc jeżeli robię jakąś praktykę, nawet medytację, a wiem, że on się zapyta, to potrafię przerwać, ale słuchajcie, pozostaję w tym stanie medytacyjnym, odpowiem mu, nawet kiedyś chyba mówiłam też, że też zdarzyło się raz, że przyszedł listonosz i ja w czasie praktyki otworzyłam drzwi, odebrałam paczkę i wróciłam do medytacji, bo wtedy była to długa medytacja, a bardzo zależało mi, żeby odebrać też tą paczkę.
I stwierdziłam, że jestem w stanie medytacyjnym, kiedy odebrałam paczkę. Oczywiście staramy się tego nie robić, ale są wyjątki. Dzieci są takimi wyjątkami. Także moim zdaniem gorszą rzeczą byłoby, gdybyś zignorowała swojego synka, gdybyś nie odpowiedziała, bo wtedy on mógłby mieć taką lekką traumę, tak, że mama w ogóle nie reaguje i mógłby nie lubić tej twojej jogi, więc nie miej żadnych wyrzutów sumienia, wracasz do praktyki i kontynuujesz. I ostatnie pytanie, gdzie szukać oryginalnych mantr? Oryginalnych mantr. To pytanie troszeczkę jest takie, że nie wiem dokładnie, o co chodzi, bo oryginalne mantry są wszystkie oryginalne, chyba że ktoś je przekręca, ale one są oryginalne. Jeżeli chodzi o... Ja kiedyś, jest też u mnie w sklepie e-book z mantrami, więc Wam polecam, możecie sobie go zakupić. Niedługo, teraz tutaj właśnie ogłaszam i pewnie moja asystentka już będzie się dziwiła, jak to powiem, ale niedługo Wam zrobię drugą edycję mantr. Zrobimy drugą edycję, także będzie więcej mantr. Taki mam tutaj plan, właśnie mi teraz wyrósł w głowie. W każdym razie pierwsza jest tam i wtedy możecie sobie przeczytać o tych mantrach, o każdej mantrze po polsku, co ona oznacza, dlaczego ją śpiewamy, jak ją śpiewać i też są odnośniki, jak ją znaleźć, gdzie ją znaleźć. Wszystkie mantry znajdziecie na Spotify, zresztą też podaję na mojej liście, ja mam kanał na Spotify, gdzie jest też playlista z wszystkimi mantrami, które są właśnie w tym e-booku i też jest lista do mantr na YouTubie. Także tam możemy znaleźć nasze mantry jogi kundalini. Super. Cieszę się, <laughs> że udało mi się z Wami spotkać dzisiaj, mimo tych wszystkich rzeczy, które się działy, ale tak to jest czasami i zaraz tylko jak skończy się nasze spotkanie, to włożę tutaj pytania w opisie tego spotkania, także możecie sobie zobaczyć. Na YouTubie za każdym razem, kiedy wkładam herbatę jogową, to posłuchajcie, też tam są pytania i też są napisane minuty, także jak Was interesuje konkretne pytania, nie chcecie słuchać całego spotkania, możecie sobie kliknąć w ten numerek i tam już będziecie wiedzieli gdzie i przychodzi bezpośrednio na ten moment, kiedy ja odpowiadam na to konkretne pytanie. I przypominam, w przyszłym tygodniu spotykamy się we wtorek, 4 lutego o godzinie 9. Znaczy ja nie wiem, czy 9, bo słuchajcie, bo mam urodziny. Dobrze, o godzinie 9, to już jest powiedziane, krzyżuję palce. Godzina 9 we wtorek, herbata jogowa. A na tej herbacie jogowej ogłoszę Wam, kiedy będzie herbata jogowa w czwartek później. Dziękuję wszystkim też na Instagramie, Satnam, dziękuję Wam wszystkim na Facebooku i dziękuję wszystkim oglądającym później, czy to na YouTubie, czy sobie powtórki. I będziemy w kontakcie. Chcecie obserwować, jak urządzam moje studio jogi, to zapraszam na story jutro. Jutro będę Wam zdawała relację i poznacie też moją wspólniczkę, <laughs> Annę. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia, życzę Wam miłego dnia i czekam na następne pytania. <laughs> Do zobaczenia. Satnam. Pa.
Muszę wyłączyć powolutku Instagram najpierw i za chwileczkę Facebook. Do zobaczenia.